Dzień dobry Państwu, Beata Tomczyk. W Gazecie Finansowej witam pana posła Dariusza Jońskiego. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, panie redaktor, witam państwa.
Pan poseł jest członkiem Parlamentarnego Zespołu Praw Dziecka. Z badania Norstat dla portalu INNPoland wynika, że 44% osób zamierza w tym roku wydać mniej niż przed rokiem na prezenty dla dzieci. Zaledwie 11% chce wydać na prezenty dla pociech więcej. I z tego badania jeszcze wynika, że około 43% Polaków obawia się, że na święta wyda więcej niż rok temu. Z kolei 29% twierdzi, że wyda tyle, co rok temu. Kto jest pana posła zdaniem najbardziej poszkodowany tutaj w tej sytuacji, w sytuacji inflacji i drogich świąt? Bo przecież wielu ekonomistów wskazuje tak naprawdę, że osoby najbiedniejsze są nimi, na których rządzący jakby chcą ugrać swój polityczny cel.
A przy takiej drożyźnie inflacji oczywiście najbardziej tracą najbiedniejsi, to jest oczywiste, i klasa średnia, jeśli owa jest, dlatego że te wszystkie gusowskie współczynniki, które są, one nijak się też mają do prawdziwego życia, dlatego że każdy, proszę zwrócić uwagę, ma inny koszyk zakupów. Jeden chodzi do sklepu, drugi kupuje coś innego i każdy inaczej, ale przede wszystkim ci najubożsi, biedni ludzie, bądź ci, którzy dostają te najniższe wynagrodzenia, najbardziej odczuwają, dlatego że nie spina im się, krótko mówiąc, budżet. I te święta będą takim symbolem po prostu biednych świąt, dlatego że obecnie rządzący nie zrobili nic, żeby zahamować inflację i drożyznę. I mało tego, chcę powiedzieć więcej, nie widać na horyzoncie pomysłu tego rządu PiS, aby zatrzymać tą inflację i drożyznę. Pani podała wyniki, które są druzgocące, dlatego że tylko 10% ludzi myśli o tym, żeby wydać więcej, a prawie połowa wyda tyle, co w zeszłym roku, czyli kupi dużo mniej. Bo tyle wydać, co w zeszłym roku, to znaczy kupić dużo, dużo mniej, biorąc pod uwagę inflację i drożyznę. No i jeszcze jest duża grupa ludzi, która wyda dużo mniej, a więc będzie miało dużo mniej. I to nie chodzi tylko i wyłącznie o prezenty. Tu chodzi o artykuły spożywcze. Ja muszę pani powiedzieć przykład Jedna z pań do mnie zadzwoniła wczoraj do biura i powiedziała, emerytka, i powiedziała do mnie tak: to są pierwsze święta, kiedy ją nie stać na to, żeby kupić karpia. Już nie mówię o prezentach, mówię o tych daniach świątecznych, które do tej pory nie były jakimś rarytasem. To nie są jakieś bardzo drogie rzeczy, nie były. W tej chwili ludzie zastanawiają się, co zrobić, żeby kupić rybę. Ona powiedziała, że po raz pierwszy rezygnuje z zakupu. Po prostu ją na to nie stać. I takich osób, wydaje mi się, będzie bardzo dużo. A dodatkowo, kiedy pomyślimy o tym, że dzieci dostaną symboliczne tylko prezenty, dużo dzieci nie dostanie tych prezentów, no to możemy sobie wszyscy dopowiedzieć, do czego doprowadziły obecne rządy. Przykre jest tylko to, że nie ma, no, tak jak powiedziałem, na horyzoncie żadnego pomysłu rządu, aby to zatrzymać. Wręcz odwrotnie. Nie chcę nikogo oczywiście straszyć, ale biorąc pod uwagę, co się stanie od 1 stycznia, że wróci wysoki VAT na nośniki energii, to to będzie oznaczało, że w sklepach zapłacimy więcej, po prostu jeszcze więcej, dlatego że ci, co produkują i ci, co mają, znaczy sprzedają swoje usługi, będą robili to coraz drożej, więc niestety z początkiem roku ta inflacja będzie się bardzo wysoko utrzymywała.
Czy obawiają się Państwo, że możemy mieć problemy z uzyskaniem prawdziwych danych o sytuacji gospodarczej od rządzących?
Myślę, że tak. Nasi posłowie Koalicji Obywatelskiej w ogóle wybrali się do Głównego Urzędu Statystycznego, aby dokładnie przeanalizować te dane i mija półtora miesiąca i GUS nie chce przekazać im informacji dotyczące tych wskaźników. Wydaje mi się, że rząd ukrywa faktyczną drożyznę i inflację, uspokajając, mówiąc, że ustami prezesa Glapińskiego, że już jakby teraz już tylko będzie spadać i że udało się zatrzymać, co jest moim zdaniem nieprawdą. Więc rząd chce uspokajać, prowadzi takie seanse uspokajania, to się dzieje na tych konferencjach i premiera Morawieckiego, i prezesa Glapińskiego, no tylko że ludzie później idą do sklepu i widzą, że naprawdę kupują coraz, coraz mniej, bo jest coraz, coraz drożej. W pracy raczej nikt nie liczy już na podwyżkę, tylko na to, żeby utrzymać tą pracę, którą ma. Więc no, zbliżamy się do takiego, bym powiedział, trudnego momentu. Trudnego momentu, dlatego że też od 1 stycznia rozpoczną się zwolnienia. Ja nie znam firmy, która by zatrudniała, ale znam bardzo wiele firm, które redukuje załogę. To znaczy zwolnienia są różne, od kilku do kilkudziesięciu, a nawet kilkuset osób, dlatego że nie są w stanie właściciele firm, którzy budowali przez ostatnie 30-40 lat swoje firmy, utrzymać tego stanu przy tej drożyźnie, a jednocześnie przy zahamowaniu inwestycji. My mamy teraz poziom inwestycji gdzieś na poziomie zera, więc inwestycje się zatrzymały, I to widać i przy budowie domów, i przy budowie największej inwestycji, jakim jest chociażby tunel pod Łodzią kolejowy za 2 miliardy złotych. Wszędzie to jest widoczne, a zatrzymanie inwestycji to jest wyższe bezrobocie, to jest oczywiście wyższe też drożyzna, inflacja. Więc mamy do czynienia z poważnym problemem gospodarczym i można by było znaleźć na to jakkolwiek odpowiedź, żeby zahamować to blokowanie pieniędzy na odbudowę gospodarki po pandemii, czyli słynne KPO. No ale rząd, jak wiemy, nie jest skory się porozumieć sam ze sobą w tej sprawie i cierpi gospodarka.
A dlaczego w obliczu takiego wielkiego kryzysu rządzący dalej powołują zaprzyjaźnionych działaczy i sojuszników na państwowe posady? Bo niedawno portal Press informował, że na przykład dyrektor Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej został członkiem Rady Nadzorczej rządzącego radia, rządowego radia. I jeszcze zajmuje miejsce po hodowcy świń, któremu nie udało się uzyskać mandatu senatora.
To jest tak, że ten rząd zafundował ludziom ogromną drożyznę i inflację, najwyższą w ostatnich 30 lat, a sobie funduje superfuchy w spółkach Skarbu Państwa, w różnych instytucjach. I poklepując się po plecach, uśmiechając się, mówią, że wszystko jest w porządku, wszystko jest dobrze. Natomiast ludzie to widzą. Dobrze jest dla nich niewątpliwie, dlatego że widzimy, ile oni zarabiają, widzimy, jak przelewają później część swoich wynagrodzeń, premii, nagród na konto PiS-u i na konkretnych kandydatów, którzy będą kandydowali, dlatego że z pieniędzy też tych będą chcieli robić kampanię, więc można powiedzieć tak, kryzys i drożyzna nie dotyka tylko i wyłącznie członków Prawa i Sprawiedliwości, bo oni się mają dobrze. Mają się dobrze w różnych spółkach. Niektórzy przecież są w kilku spółkach naraz, mają się bardzo dobrze. Natomiast wszystkich innych dotknęła ogromna drożyzna i inflacja. Mówiąc wprost, nie ma ekspertów, nie ma specjalistów. Są mierni politycy Prawa i Sprawiedliwości, którzy nie mają żadnego zielonego pomysłu, jak zatrzymać tę inflację i drożyznę, ale mają pomysł, jak wydrenować kasę tych spółek Skarbu Państwa. To jest na niespotykaną skalę, przy pełnej akceptacji Jarosława Kaczyńskiego i Morawieckiego, ale uważam, że to trzeba będzie rozliczyć. Jeszcze 10 miesięcy do wyborów, ale jeśli faktycznie wygramy wybory, wielu z nich będzie musiało za to wszystko odpowiedzieć.
Dziękuję panu bardzo. Pan Dariusz Joński, gościem Gazety Finansowej.
Bardzo dziękuję.
Do zobaczenia.
Dziękuję.